A ciągnie się za tobą ta miłość na bogato jeszcze po tylu latach?
Teraz czuję, że już nie do końca i też właśnie fajne było to, że no ja jestem pracowitą mrówką. Tego chyba wydaje mi się, że nie można mi zarzucić i jestem też charakterna i jak mnie się zdenerwuje, to wcale mnie to nie dołuje. Ja się może chwilę popłaczę, ale za dwie godziny ja wstanę i nakurzam dalej.
Mhm.
I co mogę zrobić jeszcze i jak i tak dalej, więc, więc to we mnie spowodowało, że poszłam na przykład do szkoły tej aktorskiej. Co prawda to nie jest państwowa szkoła, oczywiście już to mi ktoś pewnie by wypomniał. I co też fajnego się zadziało, no po tym serialu, że się właśnie zdenerwowałam, że, że zawzięłam się, poszłam do tej szkoły, zrobiłam tą szkołę i zaczęłam grać rzeczywiście w jakichś innych produkcjach.
No tak, ugrałaś. E, no właśnie.
W Pierwszej Miłości, miałam, w sumie to w Pierwszej Miłości miałam najfajniejszą rolę, taką najbardziej um, czułam ją i mi się tam bardzo dobrze na planie pracowało.
Mhm.
Byłam też na Wspólnej, byłam też w Barwach Szczęścia, w jakichś tam filmach, u Wegi, nie Wegi i tak dalej, więc jakby działo się, no.
Działo się. A teraz gdzieś, gdzieś jest perspektywa kolejnej?
Tym